Dla wielu kobiet są prawdziwym utrapieniem. Powstają nie tylko na skutek niewyspania albo zwiotczenia naturalnego skóry, ale również pod wpływem złych badań lekarskich, złej pracy wątroby albo anemii. Dlatego musisz o nie zadbać, a mowa oczywiście o workach pod oczami. Przygotuj twarz, dokładnie ją oczyść, oczyść także ręce, posmaruj twarz kremem albo olejkiem, tak żeby był delikatny poślizg, ale żeby nie było za tłusto.
Zaczynamy od udrożnienia kanałów limfy, ponieważ szczególnie wokół oczu robią się jej zastoje. Pierwszy etap to ucisk wymiataniem. Użyj do tego opuszka palca wskazującego. Przesuwaj go od wewnętrznego kącika oka po linii oczodołu w kierunku zewnętrznego. Przez 10 sekund stosuj umiarkowany docisk. Teraz przejdź do masażu na większej powierzchni twarzy. Linią między palcem wskazującym a kciukiem przeciągnij 10 razy od nosa do ucha.
Na koniec oklepiemy opuszkami palców okolice oczu, co pobudzi krążenie limfy i Twój wzrok będzie piękny. Delikatnie i spokojnie. Masaż możesz wykonywać 3-4 razy w tygodniu, ale jeśli poczujesz, że robi Ci naprawdę dobrze, możesz zwiększyć jego częstotliwość.